Witam was, widzowie, w nowej grze. Słuchajcie, no słuchajcie, nigdy w ogóle w tą grę nie grałem. A widzowie, postaram się, widzowie, zrobić tą grę w link w opisie. A więc słuchajcie, zacznijmy więc od... Słuchajcie, mamy 4000, więc zacznijmy więc od strzelenia gola i... Ajajaj, i słuchajcie, tak. Kurde, no 45, dobra. I prawie. Kurde, 99, ale no nie, dobra, muszę podejść bliżej. Równo i jest gol! Jeszcze siłę sobie kupujemy, najbardziej, słuchajcie, będę siłę i jeszcze prędkość. A więc słuchajcie, najlepiej... O, skrzynia sportowa. Dobra. I uwaga! Gol! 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 Więc słuchajcie, będzie... Słuchajcie, o tutaj i gol! Widzowie, a więc zobaczmy, słuchajcie, tam typek ma piłkę. I nie! Widzowie, więc uwaga, lecimy oczywiście. Siła najlepsza! Później precyzja i jeszcze prędkość, więc widzowie, mamy siłę już, uwaga, 30, słuchajcie, strzałów, więc zobaczmy. Mamy 99 i gol! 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 A więc widzowie, lecimy oczywiście, ale słuchajcie, bardzo łatwo leci i gol! Nie no, widzowie, zobaczcie, jaki ja jestem silny. Gol! Więc słuchajcie, jeszcze dalej stańmy. Jo, dobra. Nie no. Widzowie, więc słuchajcie, idziemy oczywiście na siłę. Zobaczcie, już siła widzę jest 31, precyzja na poziomie 8, więc zobaczcie, słuchajcie, jak bardzo łatwo, słuchajcie, będziemy niedługo, widzowie, dostawali się do nowego świata, ale patrzcie na to. <gasps> Widzowie, patrzcie na to. Czy strzelę tak. Widzowie, ja będę wszędzie, dobra. A tutaj wyjdę? Widzowie, ja to strzelę, dobra, z tego kółka wyjdę. Widzowie, dzisiaj będziemy non-stop, widzowie, strzelać. A więc widzowie, zobaczcie to. Zostawcie sobie, jeżeli tutaj trafię. Nie no, widzowie. Dobra, jeżeli tutaj trafię, to zostawiacie suba. Kurde, no słupek. A jeżeli widzowie tutaj, to ma być... Albo dobra, jeżeli słuchajcie, tutaj jest mnożnik.
Więc musi tutaj. No, let's go! Dobra, widzowie, więc uwaga. Zobaczcie, jak już, słuchajcie, siła jest, precyzja. Wszystko, widzowie, dzisiaj będziemy kupowali. Mamy, słuchajcie, 203, dobra. A tutaj jest wykup. Już mamy 1500 gemów. Okej, dobra. Zobaczcie, widzowie, tutaj coś, słuchajcie, jest chyba. Nie, tutaj nic nie ma. Game Pass. Słuchajcie, ja pokazuję na to uwagę. Nie wiem, co to jest, widzowie, za plecak. Siadaj, no, widzowie, wie. Słuchajcie, dobra. Strzelam jest jak najdalej. I uwaga. Wow! I... Wow! Widzowie, lecimy oczywiście, lecimy, uwaga, siła, to i prędkość. Widzowie, prędkość oczywiście. Wiecie, i uwaga! Blokuj niebiańską wyspę. Uwaga, lecimy! Więc widzowie, oczywiście, widzowie, dzisiaj pójdziemy sobie, widzowie, niedługo do nowego świata. Albo słuchajcie, lecimy, uwaga, 95, czy trafimy? Dobra. Jeżeli, widzowie, tutaj stąd trafię, to nie no, widzowie, rzeczywiście, że żartuję, ale... Wow! 59,2. Dobra, to praktycznie nic. Więc widzowie, lecimy oczywiście do nowego świata. Tutaj jest, widzowie, nowy świat. Chciałbym odblokować go. Wiecie, będę i uwaga! Chciałbym, widzowie, kupić sobie. Dobra, uwaga. Czerwona! Więc widzowie, mamy oczywiście nową, słuchajcie, piłkę. Gdzie, słuchajcie, jest... A, tak. 2,5, czyli widzowie, więc... Co to w ogóle jest? Pustynię, a tutaj? Uuu, takie coś silniejszego. I można na przykład usuwać tę piłkę. Więc słuchajcie, oczywiście, że prędkość i widzowie, chodźmy, dobra, park. I słuchajcie, to kosztuje 10 tysięcy, czego, słuchajcie, to nie zauważyła, słuchajcie. Ja zrobię do... Wow, nie no widzowie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak będę najsilniejszym piłkarzem na świecie, to widzowie, zostawcie suba. Nie no, zobaczcie, jakie to, widzowie, jest łatwe. A tutaj jeszcze raz, dwa dochód, proszę. Wow, 13 koła, więc widzowie, oczywiście, że lecimy a defense, defense i prędkość i precyzja. Jak będę, widzowie, daleko i patrzcie, widzowie, o, kolejny razy dwa. Więc widzowie, let's go! Słuchajcie, do tego możemy sobie kupić siłę i widzowie, to.
I widzę, pierwsza, słuchajcie, jakby to skrzynkę bym wolał. Więc widzowie, na przykład to zobaczcie. Daily pack. Okej, dobra. Co tutaj jest? Dobra, i uwaga! Nick. I gdzie ona jest? Bramkarze. Posaż. I co? Ej, dobra, widzowie, jeżeli... Gol! Widzowie, oczywiście, gdzie nawet mam własnego bramkarza, więc się możecie zostawić oczywiście suba i zobaczcie. Ale widzowie, wiecie co? Słuchajcie, drugi, słuchajcie, rewanż o subiki. Jeżeli, słuchajcie, stąd trafię, to zostawiacie mi suba. I... Tak! Widzowie muszą mi zostawić suba. Tak, widzowie, więc słuchajcie, idziemy oczywiście F gwiazdki. Co to? O, ma na razie jedną gwiazdkę. A, dobra, że w takim sensie, okej. To widzę, ja bym, słuchajcie, sobie ulepszył na przykład, o, siła i precyzja. Widzę, siła oczywiście jest najgorsza, ale więc... O, zobaczcie, widzowie, no ale dobra, F zamknij. Słuchajcie, takie, słuchajcie, daily trochę. Tutaj, słuchajcie, trafiamy i let's go, widzowie. A oczywiście dzisiaj będzie. No słuchajcie, gemy, gemiki, gemiki. Zostawiacie, widzowie, mi suba, więc słuchajcie, pamiętajcie o tym. Więc słuchajcie, na raz tego filmu zostawiacie mi subika. A jak nie, to was zjem. Okej, więc widzowie, lecimy oczywiście 100%. I cyk! I słuchajcie, mamy 391 mocy piłki. Widzowie, oczywiście, że lecimy do następnego świata, ponieważ widzowie, jestem boy, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. I widzowie, jeżeli tutaj widzowie trafiam, to ci, którzy teraz nie wierzą, to mają mi teraz zostawić suba. Widzowie, trafiłem! Więc słuchajcie, zostawiacie mi suba na raz filmu. Lecimy oczywiście i uwaga, tutaj jeszcze raz, razy dwa, więc słuchajcie, ja oczywiście sobie to kupię. No i widzowie, tutaj trochę coś nam, słuchajcie, się traci. Tutaj na pustyni oczywiście, o, raz, dwa dochód, raz, dwa dochód, proszę. Jest! Ale widzowie, oczywiście do tego, słuchajcie, weźmiemy. BUM!
Kurde. Nie! Chwileczkę, czyli widzowie. Naprawdę. Dobra, tutaj bierzemy. Zobaczcie na to, widzowie. I uwaga, kupujemy sobie to. Kupujemy sobie to. Gdzie mam siłę jakby. Wiecie, co to w ogóle jest? Rozsuwane teraz. A, czyli słuchajcie, że będziemy mieli, widzowie, rebirthy są. Armata z Pet Simulatora i widzowie, chodźmy widzowie oczywiście, czy uwaga mi się uda, jak nie, to zostawicie subika. Subika trzeba, widzowie, zostawić. O, dobra. Widzowie, już niedługo, słuchajcie, nuba stracimy, dobra, uwaga. Boom! I uwaga, robimy boom! A i widzowie, w ogóle zapomniałem wam powiedzieć, że słuchajcie, to jest specjal tak naprawdę na 500 subów. Więc widzowie, dziękuję wam oczywiście za 500 subów. Lecimy, widzowie, teraz po 1000. Więc słuchajcie, zostawiajcie subika, żebyśmy, widzowie, mieli po 1000, ponieważ tak naprawdę to jest, słuchajcie, specjal. No bo słuchajcie, za grę, to jest, słuchajcie, specjal, jak zagrałem, słuchajcie, inną grę. Tutaj na przykład, o, dobra, zaklęcie Red Ball Experienced. Większa Prestige 4. Strange. Kurde, nie mam. Wiecie, mógłbym, widzowie, zostawić oczywiście ten Prestige i uwaga. Wow! Ale słuchajcie, teraz walnąłem i widzowie, mamy oczywiście nową rangę. Widzowie, BUM! Bum. Uwaga, boom! I widzowie, bym chciał, słuchajcie, jakąś inną piłeczkę bym sobie, słuchajcie, kupił. Za ile? Za 3,5. Niech będzie. Proszę, to wiadro! Daj mi wiadro, daj mi wiadro, daj mi wiadro! Kurde, trująca. No daj mi to wiadro w końcu. Kliknij, aby... Tak. Daj mi wiadro, daj mi wiadro, daj mi wiadro! Kaktus! Więc widzowie, będziemy, widzowie, dzisiaj strzelali z kaktusa. Tak, widzowie, dzisiaj będziemy sobie strzelali z kaktusa, ale słuchajcie, ja nie wiem w ogóle. Nie chcę teraz, uwaga, teleportacja, piłki, tutaj nogi, dobra i uwaga, piłka bije. Słuchajcie, plecak. 54, dobra widzowie, to słuchajcie, będzie do końca, więc słuchajcie, to 800 dyst. Dobra, i uwaga, ile, słuchajcie, teraz będziemy mieli coinów! Dobra, widzowie, oczywiście lecimy oczywiście na to i widzowie, lecimy oczywiście, bardzo, słuchajcie, ogromna.
Widzę i chodźmy w ogóle. O, tutaj jest mnożniki. Ile będziemy mieli coinów? Czy będziemy mieli 100 tysięcy? Tak. Tak trochę, widzowie, no. Już, widzowie, zbliżamy się do tego końca. Więc, no dobra, kupmy sobie oczywiście wielką piramidę. Co w ogóle to robi piramida? O, tutaj jest razy dwa. Znaczy, lecę. Kurde, jak? Jakby to zrobić? Wielka piramida multi. Co? Pff, dobra. Let's go! Więc, widzowie, oczywiście idziemy do następnego świata. Ponieważ, widzowie, uwaga, 800 tysięcy kosztuje następny świat. O Jezus, jak drogo. Ja mam oczywiście prędkość na 20, więc 350? 10. Nie, widzę, bramkarzów oczywiście, widzę, nie kupujemy. 7,5, dobra. Jedyne, co brakuje, nie minut, uwaga, strzelamy. No, już mam. Dobra, proszę, legendarne. Chcę pachołek, chcę pachołek. <laughs> Ej, widzowie, dobra, mamy pachołek. Widzowie, ile pachołek oczywiście będzie bił? Gdzie? 109, dobra. Nie, ta gra jest taka dziwna. Ojejku. Dobra. I co jest grane? 64. O, okej, dobra. Dobra. Nogi mi się skleiły. Dobra, widzowie, chodźmy oczywiście i zobaczymy, widzowie, jak tutaj z takiego daleka. O 150, dobra. No i oczywiście będzie niedługo, widzowie, rebirth. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o to, no to uwaga! Nie. Dobra. Dobra. Nie! Oficjalne nie. Stój! Dobra, no to tu. Dobra. I teraz kupujemy ten nowy świat. I powiedz, że... Kurde. <laughs> I co tutaj jest, widzowie? Nawet nie wiem, ale widzowie, uwaga, chodźmy. Defense, widzowie, defense. Spróbujemy, widzowie, wymaksować. Ja jestem starterem, a później, widzowie, jakieś inne, słuchajcie, rzeczy, na przykład beginner. No tak, więc, widzowie, oczywiście idziemy sobie, słuchajcie, coś...
My mamy ogromną, słuchajcie, strasznie ogromną siłę. Mamy o 784, no widzicie, widzowie, a więc... Uwaga, ile? Czy uwaga, uda mi się to trafić? Jestem najlepszy! Nie, ja nie mogę, dobra. Widzowie, lecimy oczywiście piłka, precyzja, prędkość. Więc widzowie, mamy prędkość świata! Dzisiaj idziemy oczywiście na miasto. Dzisiaj spalę całe miasto! Niech się jara, nie potrzebuję nikogo. Mogę zostać sam. Dobra, widzowie. Do tego uwaga. Mamy więcej siły i... Trafię, trafię, traf! Jest! Kocham tą grę! Tak. Kurde, gość ma lucky bloka. Nie. Pff, tak daleko, słuchajcie. No to niesamowite daleko. Co jest? Trafię, widzowie, widzowie. Kurde, no słupek. Dobra. Widzowie! Dobra, to jest, słuchajcie, jakieś dziwne. Nie powiem za jakie, ale... Co? Dobra, widzowie, lecimy oczywiście na pustynię i uwaga. 99. I uwaga, trafię, traf! Tak, kocham wreszcie, to kocham tą grę. O kurde, traf. Jest! 1,5 miliona! Widzowie, lecimy oczywiście do... Tak. Widzowie, witam was bardzo serdecznie, ponieważ widzowie, niestety zrobiłem rebirfa. Niestety, widzowie, nasza kariera, widzowie, się zakończyła i zobaczcie to, widzowie, 2,5 tysiąca dostaliśmy, let's go! Wow, ile siły, widzowie, i do tego, uwaga, mamy precyzja i prędkość. Czy widzę, jestem, ile w ogóle będzie kolejna, o! Czyli słuchajcie, mamy większy mnożnik i zobaczcie, za 3 miliony kolejne odrodzenie. Widzowie, oczywiście mamy naszą oczywiście piłeczkę. Pamiętamy o niej. A więc widzowie, lecimy oczywiście na maksa siła, precyzja, ale najważniejsza, widzowie, czyli prędkość. I słuchajcie, precyzja oczywiście i widzowie, jestem taki szybki. A więc widzowie, chodźmy bardzo, słuchajcie, daleko i stąd strzelmy. 68, dobra. Nie, siła, siła. Maksujemy siłę, maksujemy precyzję. I widzowie, maksujemy prędkość.
Proszę! No! Zniknęło! Jaki to jest skamik, widzowie, skamik! Znacie, widzowie, skam? A to, widzowie, był skam, jakby ktoś pytał. Dobra, widzowie, nie wiem, słuchajcie, co się tutaj dzieje. Teraz odblokuję sobie to. Teraz odblokuję sobie o to. Pustynię. Teraz odblokuję sobie... Kurde. Kurde odblokuję, tak, kurde odblokuję. Ale nie, w sumie, widzowie, odblokuję sobie o to. 744 tysiące. Dobra, widzowie, do tego uwaga, kupujemy sobie na bardzo ogromne siły. Kupujemy oczywiście precyzję, widzowie, wszystko praktycznie. Tego, widzowie, lecimy, uwaga, na pustynię. I widzowie, lecimy kopać. Dajemy kopa! Dobra, i widzowie, mamy bardzo dużo. Jeszcze słuchajcie, tutaj jest mnożnik razy 2, więc widzowie, sobie go wykorzystamy. Mamy 903 tysiące, idziemy, widzowie, do aż dwóch światów, więc widzowie, a niedługo, widzowie, na końcu wylecimy, widzowie, w kosmos. Tak jakby, słuchajcie, ktoś, widzowie, kiedyś, czy kiedyś, widzowie, lecieliście w kosmos, bo ja, widzowie, nie. A słuchajcie, jestem ciekaw, co w ogóle jest w kosmosie, a więc kupmy sobie na może siłę i to. Kurde, to bardzo mocno i prędkość bardzo mocno. Nie, tak mało, więc widzowie, oczywiście idziemy na plażę. Wow. Dobra, słuchajcie, czekamy oczywiście i uwaga, lecimy w kosmos i widzowie, będę kończyć. A więc widzowie, strzelamy oczywiście. Wow. Oczywiście lecimy tutaj na maksa, słuchajcie, wszystko. I zobaczcie, widzowie, jaki już w ogóle jestem szybki. Dobra. O, co to tutaj jest? YouTube Pack! Ile? Blokować pack YouTuber. Co tutaj jest, są za YouTuberzy? Russo! Kurde, sorry. Co tam jest Russo? Gravy Catman! Kurde, Gravy Catman. Nie, dobra, widzowie. Czy widzowie chcecie, żebyśmy, widzowie, wydali na to Russo? Widzowie, czy trafię Russo, czy jakiegoś Gravy Catmana lub, słuchajcie, jakiegoś gigantycznego no to widzowie, nie wiem. Widzowie, zobaczcie, widzowie, jaki ja jestem szybki. Widzowie, zasuwamy, zasuwamy i widzowie, będziemy mogli, widzowie, za 120 tysięcy kupić sobie, słuchajcie, piłkę. Nie, przepraszam, ale słuchajcie, beczka! Musimy, widzowie, mieć beczkę, jakby ktoś pytał. Idziemy, uwaga, na plażę. Wow! I wowik. Dobra, wowik, wowik. Proszę, traf. Kurde, jak to...
Dobra, widzowie, otwieramy oczywiście. Błagam. Proszę, daj mi tą beczkę. Tylko beczka. Beczka mi tylko się liczy. Nie, kula armatowa. Albo kotwicę. Z kotwicy też będę zadowolony. O kupuj, no otwieraj! Dobrze. Daj błękitna, najgorsza. Dobra, to możemy wywalać. Proszę, no traf coś. Dobrze. I klikamy. Klikamy, proszę. Kula. Nie, dobra, no to to mam. Słuchajcie, lecimy, widzowie, oczywiście proszę, żebyśmy widzowie coś dobrego trafili i... Widzowie, widzowie, i uwaga! I tak, o, 14 koła zarobiłem. Ale i tak to, widzowie, tak mało, dobra. Daj mi tylko plażową. Plażowa też, widzowie, może być. Okej? Plażowa i... Nie, nie mogę, dobra, piłka plażowa. Ile, widzowie, ona daje? I gdzie, widzowie, jest ta piłka plażowa? Okej. A, dużo ona bije. Tylko to sobie, uwaga, sprzedajmy to. I te, słuchajcie, tutaj wszystkie piłki też sprzedaj, więc, widzowie, mamy oczywiście najlepszą, widzowie, piłkę na wszechświecie. Dlaczego, słuchajcie, na wszechświecie? No bo, słuchajcie, wszechświat jest fajny! A więc, widzowie, oczywiście lecimy, uwaga, do... No słuchajcie, idziemy, widzowie, do kosmosu. Wiecie, i uwaga. Kurde. Nie! Co? Dobra, to, widzowie, będzie milion punktów. Jakby coś, to, widzowie, to jest milion punktów. Jest milion punktów. 25 miliardów, przepraszam. Wiecie, ja się mylę. I widzowie, ogólnie... No, rób to szybciej! Dobra, dobra. Nożnik, nożnik, traf. Kurde, teraz za mało. Nie, trafię! Trafiłem! I widzowie, uwaga, lecimy do kosmosu.